Plus, minus, kurwa.
Napiszę mu równa się. <laughs>
Hobby and Maui.
Nie, nie spierdalają. Kurwa, na pewno go spierdolę. Mam molem. Ja bym miał blok, to czemu nie?
Nie wiem, ja z Anakina na pewno nie będę kurwa walczył, bo wiem, jak to się kurwa skończy.
Że przejebiesz.
No. A wygraj kurwa z nim. Znaczy... Tam parę razy wygrałem, no ale kurwa to nie jest łatwe.
Pała. Kurwa.
A się kurwa broń tym OBW-nem kurwa dał, nie? A.
O ty kurwo jebana!
Jak żeś kurwa poleciał. Łap kurwa mieczyk. Się kurwa broń tym patykiem. No poczekaj, niech tu skoczy kurwa, czekam tylko na to. Idź tam prawo, idź, idź, idź. Kom kurwa, chuja.
Idzie Anakin od tyłu?
No czekam na to.
Na zewnątrz czy nie? Polak jebany chyba.
Mówisz?
No, a napisał, aha, ok. Co nie może być nikt inny.
Se pis, nie puszczaj. Uważaj. Mi coś kurwa zrobisz?
Na zewnątrz?
Ziomku. A chce spaść? To on ma przyciągnięcie i pusza mają, to kurwa ja pierdolę.
O ty kurwo jebana. Pierdolony Polaku, żeby cię kurwa chuj strzelił.
Jeszcze napisałem z błędem, kurwa, no taki. <clears throat> A wskocz tu kurwa, skocz tu, no dawaj, dawaj kurwa, cebulak, dawaj. Dzień dobry. Duszę go przez wtedy, ja pierdolę.
Anakin.
Widzę, chuj mu w dupę.
Spadł, dobra, spadł, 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 spadł.
Dawaj tego zjeba, chodź, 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 chodź. Dawaj go od tyłu, kurwa. Nie ma staminy.
Kurwa, Anakin.
Widzę, chuj mu w dupę. Ta stamina to jest kurwa gówno. No tak se idź kurwa dał.
A raczej Anakin.
I chuj mi zrobi. Se popnij kurwa pizdę. Duszę ich obu. Tego OBW napluj zajeba za wszelką cenę. Kurwa mać, no ty chuju jebany, kurwa. Cebulaku pierdolony. I chuj, zajebany, żyjesz?
Mhm.
To jest ten Polak, cebulak, rodak, robak.
Tamten.
Ten co zdech? Czy...
Mhm.
Uważaj, cofnij, cofnij, spierdalaj, kurwa.
No kurwa, przecież użyłem tej jebanej umiejętności, kurwa.
O gin, kurwa, śmieciu jebany. Kurwa, pierdolony chuju, no. Kurwa, ja pierdolę. Co to ma być? Rozpierdol kopka eksa i chuj.
Po chuj ta umiejętność, kurwa, jest, jak nie działa.
No, po to, żeby sobie była. Tylko kurwa wszystko się baguje na jebaną Anakinie. Na każdym kurwa normalnie działa, ale na nim nie może, kurwa.
<laughs>
Choice na nim chuj, kurwa. Żeby na duicie to samo było, to można kurwa grać. Albo żeby mu miecz dali i kurwa napierdala te takie ła, kurwa.
Ła!
Jak starej dwójce na tym modzie.
Tak jest, kurwa.
I to samo, go góra i jolo. Będą skakiwać freeze i chuj.
Jeszcze mi kurwa napisał, dawaj chuj, no chuj ci w dupę, kurwa, Polaku jebany.
Ach, co ty chcesz od jebanych chujów?
Zabij się tam, kurwa.
Pa, pa, pa! Kurwa debil. Kurwa oślepiony gówno widzi. Czyli niech tu kurwa skoczy, niech tu kurwa skoczy. No dawaj, dawaj, dawaj. Cebulak, dawaj, dawaj.
Idzie od lewej ten, od prawej, no, frajer.
Czekam, aż będzie chciał skoczyć. Ten, patrz na tego OBW-na.
Skoczył. Chciał skoczyć już.
Ale mu nie pykło. Kurwa mać. Spierdalaj. Cebulaku jebany. Tak, kurwa bajtik, kurwa, uciekaj. Tak, kurwa. Wal! Kurwa, dobra. No kurwa, ja pierdolę, ty chuju jebany, ginżesz, kurwa. Gdzie jest ten drugi frajer? Dobra.
Tam skoczy.
Nie skoczy, czekaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ja se spierdolę na dół, wyjebane. I mam głupi pomysł, chodź tam. Że chuja teraz wypierdolić.
Nie, żeby jemu czasem nie zadziałało.
Znaczy ty się chowaj właśnie, nie? GG, kurwa, chuj ci pizdę. Ten zjeb nie pomaga. Oczywiście biegać nie można, bo coś napiszesz na czacie. Jedyna kurwa taka gra. Jesteś?
No.
Czekaj, uważaj. Wal. Kurwa, spadłem. Wypierdalaj. I chuj. <laughs> Kurwa, ja mam jakieś punkty w ogóle? A mam. A nawet więcej od ciebie, chuj we siebie.
Ej, jest pierwszy, kurwa.
Ej, kurwa, <laughs> ty wszystko strzelasz. Ej, kurwa, mnie Kylo bez tego znowu, ja pierdolę. To mi się wróciło. Kurwa, jebany lusek jest. Ty wziąłeś tego? Dobra, to tego.
<laughs>
Polak, robak, cebulak już tam <laughs> heheśki.
Dobrze, kurwa. <laughs> Do gazu, kurwa.
Te chuje na to zasługują. I tyle w temacie.
Nie udało ci się pokonać mnie na
Uważaj.
Aha.
Geonosis ani na Taif.
Kurwa, co to było?
Nie będzie inaczej.
Pa.
Rozczarowujące.
Mam na plecach tego bambusa. Co jest, kurwa? Uważaj.
Fraj.
Wasza broń. Muszę nalegać. Nie zapominajmy o etykiecie.
No kurwa, tak. A, ruszyć się nie mogłem. Spierdalaj, kurwa. Żyję, jeszcze kurwa żyję. Zresztą nic mi nie zrobi w sobie.
Ściągnąłem cię tu, byś pałętał się jak jakiś tojdarianin.
Bum, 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 bum. Kurwa, gin, gin, No tak, kurwa, przyciągnięcie zjebanego kurwa metra. No oczywiście, że tak. Ty pizdę, kurwa. Wypierdalaj.
Polaku pierdolony.
Ale cebulak został. Rusek jebany wyszedł. Jedno, kurwa, focha. Zaraz będzie zesrany, kurwa, straszył atomówkami, bo co może, kurwa, zrobić? <laughs> Ja się dziwię, że ich, kurwa, po 45 nie zbombardowali, chuj. Mogli do Ślantu zbombardować tych chujów, już by nie było problemów, kurwa, na świecie.